W Codzienniku Artystycznym odwiedzamy Aleksandrę Prusinowską w jej pracowni na Wydziale Grafiki Gdańskiej Akademii Sztuk Pięknych, gdzie jest asystentką w pracowni linorytu.
Więc, yy...
Ola oprowadza nas po swoim świecie i tłumaczy tę technikę, w której powstają jej zachwycające prace.
więc to jest jabłonka. I ta matryca wygląda pod koniec właśnie tak. Bo właśnie dlaczego to jest takie unikatowe, bo ja na samym początku muszę sobie wybrać nakład. Bo zazwyczaj się drukuje po dziesięć sztuk, bo to musi być, jeden kolor musi być odbity w ciągu jednego dnia. Przy każdej kolejnej sztuce czas się wydłuża yy, i jakbym miała rozbić nakładanie koloru na dwa dni, to już burzę całkowicie system. Więc dziesięć sztuk jest ok. I z każdym kolorem tej matrycy jest coraz mniej.
Prace Aleksandry Prusinowskiej są do nabycia w naszej galerii. Należy je polecić i zarekomendować.